Witajcie w naszej kolejnej analizie źródeł historycznych. Dziś zagłębiamy się w naprawdę burzliwy czas w historii starożytnego Izraela. Jesteśmy tuż po śmierci króla Saula i jego syna Jonatana.
Tak, to moment wielkiej niepewności i próżni władzy właściwie.
Dokładnie. Ale też moment szansy dla Dawida, który do tej pory był wygnańcem. Jedno ze źródeł mówi wprost: śmierć Saula usunęła zagrożenie, otworzyła mu drogę powrotu.
Mhm.
Chcemy dzisiaj prześledzić, jak Dawid, opierając się głównie na drugiej księdze Samuela, rozdziały od drugiego do początku piątego, jak on zdobywa władzę. Najpierw w Judzie, a potem nad całym Izraelem.
No właśnie, i co ważne, jakie były te, powiedzmy, zakręty na tej drodze, bo tam były i wyzwania, i intrygi, prawda?
Oj tak, nie da się ukryć.
I warto od razu podkreślić, to nie była jakaś prosta, pokojowa sukcesja, prawda? Te relacje, które mamy, pokazują czas pełen napięć, rywalizacji.
Walki frakcji.
Dokładnie. I decyzji, które były, no, niezwykle trudne, a ważyły na przyszłość całego narodu. To była gra o naprawdę wysoką stawkę i wynik wcale nie był pewny.
Wszystko zaczyna się, co ciekawe, od pytania. Dawid, jak czytamy, szuka boskiej wskazówki. Czy mam ruszyć do któregoś z miast judzkich? Odpowiedź jest tak.
Mhm.
Potem pyta, dokąd? I pada odpowiedź, do Hebronu.
I ten Hebron to nie jest przypadkowe miejsce, absolutnie nie. To miasto ma ogromne znaczenie. Po pierwsze strategiczne, leży na południe od Jerozolimy, na ważnym szlaku.
Tak?
Po drugie historyczne i symboliczne. To przecież dawne Kirjat Arba, miejsce, gdzie w jaskini Machpela pochowani są patriarchowie. To nadaje mu, wiesz, niesamowitą wagę.
Ogromną.
No i administracyjnie to było główne miasto Judy, kiedyś związane z Kalebem, centrum żyznego regionu, więc ten wybór Hebronu jest, no, głęboko uzasadniony.
Dawid przybywa tam ze swoimi ludźmi. To jest spora grupa, około 600 wojowników zaprawionych w bojach plus ich rodziny, dobytek.
To już była siła.
Zdecydowanie. I co ciekawe, wydaje się, że starszyzna Judy jakby na niego czekała, bo niemal od razu po przybyciu dochodzi do koronacji. I namaścili tam Dawida na króla nad plemieniem Judy.
Tak, ale właśnie nad plemieniem Judy, i tu jest ważny detal, który źródła podkreślają. Dawid w tym momencie nie próbuje siłą narzucić władzę reszcie plemion.
Zaczyna lokalnie.
Tak, umacnia pozycję u siebie, w swoim plemieniu. To pokazuje pewien pragmatyzm, może cierpliwość.
I jednym z jego pierwszych kroków jako króla Judy jest gest, który ma duże znaczenie dyplomatyczne.
Bardzo ciekawy ruch.
Wysyła poselstwo do mieszkańców Jabesz-Gilead, to miasto znane z lojalności wobec Saula.
Dawid im dziękuje za odważny czyn, uratowanie i pochowanie ciał Saula i Jonatana.
Co było aktem wielkiej odwagi, trzeba przyznać.
Zdecydowanie.
I przekazuje im wiadomość, w której czytamy mniej więcej: Błogosławieni jesteście u Pana za tę łaskawą przysługę dla waszego pana Saula. Niech Pan okaże wam łaskę i wierność. I przy okazji informuje ich, że został królem Judy.
To jest naprawdę mistrzowskie posunięcie dyplomatyczne. Po pierwsze, okazuje szacunek poprzednikowi, mimo że ten go, no powiedzmy sobie szczerze, prześladował.
Tak.
Po drugie, docenia lojalność, nawet tę skierowaną do wroga. A po trzecie, buduje mosty. Zjednuje sobie potencjalnych zwolenników w innych częściach kraju, zwłaszcza tych związanych z Saulem.
Pokazuje, że nie jest mściwy.
Właśnie. Buduje autorytet nie tylko siłą, ale i rozwagą, mądrością.
Jednak ta początkowa stabilizacja nie trwa długo. Szybko pojawia się rywalizacja wewnętrzna. Co ciekawe, Filistyńczycy, ci odwieczni wrogowie, na razie siedzą cicho. Tak to źródła sugerują, że może liczyli na to, że podział Izraela im się opłaci.
Dokładnie. Ale prawdziwy konflikt wybucha wewnątrz narodu, a jego głównym architektem staje się Abner.
Abner. Postać absolutnie kluczowa w tej całej historii. To był kuzyn Saula i jego głównodowodzący. Człowiek o ogromnych wpływach, autorytecie wojskowym.
I co ciekawe, relacja mówi, że Abner wiedział, że Dawid był wyznaczony przez Pana na tron Izraela. Wiedział o tym.
Wiedział, ale mimo to postanowił działać inaczej. Postawić na swoim.
Co nim kieruje? Tekst sugeruje mieszankę osobistej urazy i ambicji. Pamiętał upokorzenie, jakiego doznał od Dawida.
Chodzi o tę sytuację w obozie Saula, prawda?
Tak, gdy Dawid zakradł się do obozu i zganił Abnera za brak czujności, te słowa Dawida. Niedobra to rzecz. Zasługujecie na śmierć, bo nie strzegliście swojego pana, pomazańca pańskiego. Musiały go głęboko dotknąć.
Urażona duma wojskowego. I teraz Abner wykorzystuje sytuację. Koronuje Iszboszeta, jedynego syna Saula, który przeżył, na króla nad większością plemion Izraela. Oczywiście z wyłączeniem Judy.
A sam Iszboszet. Jak jest przedstawiany?
No właśnie, jako postać raczej słaba, wręcz niekompetentna. W przeciwieństwie do Dawida, którego opisuje się jako wybitnie przygotowanego do rządzenia.
Czyli marionetka.
Można tak powiedzieć. W efekcie to Abner staje się tą realną siłą napędową tego konkurencyjnego królestwa. Realizuje własne ambicje, a może i chęć odegrania się na Dawidzie.
To fascynujące, jak osobiste urazy, ambicje potrafią wpłynąć na losy całego narodu.
Nawet wbrew temu, co uważano za wolę Bożą.
Dokładnie. Dwór Iszboszeta zostaje umiejscowiony w Mahanaim, to strategiczne miejsce po wschodniej stronie Jordanu, dające pewne bezpieczeństwo.
Z dala od centrum wydarzeń w Judzie.
Tak. Początkowo popierają go głównie plemiona zza Jordanu, ale z czasem jego władza rozciąga się na większość Izraela. No i zaczyna się wojna domowa. Długa, wyniszczająca.
Jak to ujmuje relacja? Wojna między domem Saula i między domem Dawida przeciągała się, lecz Dawid wzrastał w siły, natomiast dom Saula słabnął.
Ten cytat dobrze oddaje dynamikę tego okresu.
I w tym, wydawałoby się przeciągającym się konflikcie, następuje nagły zwrot akcji. Abner, podobno rozczarowany słabością Iszboszeta,
No właśnie, to jest oficjalny powód podawany w tekście.
decyduje się na radykalny krok. Przechodzi na stronę Dawida. Kontaktuje się z nim, obiecuje przeciągnąć na jego stronę cały Izrael.
I Dawid po postawieniu pewnych warunków, między innymi zwrotu jego żony Mikal, córki Saula,
Co też było ważnym symbolicznym gestem.
tak, bardzo, przyjmuje tę ofertę Abnera, wydaje się, że zjednoczenie jest już na wyciągnięcie ręki.
Ale wtedy pojawia się kolejna komplikacja. Joab, głównodowodzący armii Dawida.
A motywacje Joaba są, co najmniej złożone. Po pierwsze, osobista zemsta. Abner wcześniej zabił w bitwie jego młodszego brata, Asaela.
Krwawa vendetta.
Tak, a po drugie, niewątpliwie zazdrość i obawa o własną pozycję. Przecież Abner to była gruba ryba. Jego przyjście mogło zagrozić statusowi Joaba u boku Dawida.
I Joab nie czeka. Działa błyskawicznie i, trzeba powiedzieć, podstępnie. Gdy Abner, odprawiony przez Dawida z honorami, opuszcza Hebron, Joab potajemnie go zawraca.
Pod pretekstem prywatnej rozmowy.
Tak. I morduje go przy bramie miasta. Brutalna eliminacja rywala i zemsta w jednym.
Reakcja Dawida jest natychmiastowa i bardzo, bardzo publiczna. Gdy dowiaduje się o śmierci Abnera, woła: Nie ponoszę odpowiedzialności ani ja, ani moje królestwo przed Panem za krew Abnera.
Odcina się całkowicie.
Publicznie organizuje Abnerowi uroczysty pogreb. Nakazuje całej armii, włącznie z Joabem i jego bratem Abiszajem, uczestniczyć w żałobie. Rozdzierają szaty, przywdziewają wory pokutne.
Tradycyjny symbol głębokiej żałoby.
Tak. A sam Dawid idzie za marami i wygłasza nad grobem przejmujący lament, w którym piętnuje to morderstwo. Czy Abner musiał zginąć, jak ginie nikczemnik? Padłeś jak ten, który pada od ciosu złoczyńców.
Mocne słowa.
Bardzo. I ta postawa Dawida jest wielowymiarowa.
Z jednej strony widzimy realizm polityczny. Relacja wspomina, że Dawid mówi swoim ludziom, że Joab i Abiszaj są potężniejsi ode mnie.
Czyli nie mógł ich ukarać.
W tamtym momencie było to politycznie niemożliwe albo przynajmniej niezwykle ryzykowne. Ale z drugiej strony Dawid nie próbuje tej zbrodni tuszować. Publicznie jednoznacznie okazuje wstręt. Podkreśla zdradziecki charakter śmierci Abnera.
Pokaz przynosi skutek. Czytamy. Wtedy też przekonał się cały lud i cały Izrael, że nie od króla to wyszło, iż Abnera pozbawiono życia.
Czyli zyskał na tym wizerunkowo.
Tak, jego działania zyskują mu aprobatę, umacniają jego pozycję moralną w oczach wszystkich plemion.
Nie mogąc sam wymierzyć sprawiedliwości, Dawid symbolicznie powierza ją Bogu. Niechaj Pan odpłaci temu, który zło czyni, według jego złości. A co do samego Abnera?
No właśnie, jak go ocenić?
Źródło podaje złożony obraz. Jego oferta dla Dawida wydawała się szczera, ale jednak napędzały go urażona duma, własna ambicja. Jego śmierć, choć tragiczna i dokonana w sposób niegodny, paradoksalnie usunęła Dawidowi z drogi postać potencjalnie kłopotliwą.
Kogoś, kto mógłby w przyszłości sprawiać problemy?
Dokładnie. Kogoś, kogo lojalność mogła być wątpliwa.
Śmierć Abnera, tego głównego filaru królestwa Iszboszeta, ma natychmiastowe skutki. Wśród zwolenników syna Saula wybucha panika. Jego władza się kompletnie rozpada.
Tekst mówi, opadły mu ręce, a cały Izrael się przestraszył. Stało się jasne, że to koniec jego panowania.
I wtedy dochodzi do kolejnego aktu zdrady. Dwaj dowódcy z armii Iszboszeta, bracia Baana i Rekab.
Licząc na nagrodę od Dawida oczywiście.
Tak, zakradają się do pałacu i mordują swojego króla podczas jego poobiedniej drzemki. Odcinają mu głowę i niosą ją Dawidowi do Hebronu. Jeszcze się tym chełci mu.
Mówią, oto głowa Iszboszeta, syna Saula, twojego wroga. Pan wymierzył dziś mojemu panu, królowi, pomstę na Saulu i jego potomstwa. Myśleli, że Dawid się ucieszy.
Ale reakcja Dawida jest zupełnie inna. I tu znów widzimy tę konsekwencję, którą podkreśla relacja.
Tak, on znów potępia zdradę jako metodę działania. Przypomina mordercom los tego człowieka, który wcześniej fałszywie chwalił się zabiciem Saula.
Stawia im to retoryczne pytanie. Gdy zaś wy, ludzie podli, zabiliście człowieka sprawiedliwego w jego domu, czy nie powinienem zażąwać jego krwi z waszych rąk?
No i odpowiedź jest natychmiastowa. Każe ich stracić. Co więcej, nakazuje z szacunkiem pochować głowę Iszboszeta w grobie Abnera.
To kolejny krok, który utrwala jego wizerunek. Władcy, który brzydzi się zdradą, nawet jeśli przynosi mu ona, no powiedzmy sobie szczerze, korzyść.
Chociaż cynik mógłby zauważyć, jak te kolejne akty przemocy, które Dawid publicznie potępiał, wygodnie usuwały mu rywali z drogi.
No właśnie, to jest ta ambiwalencja.
Nie sięga po władzę za wszelką cenę, potępiając metody stosowane przez innych.
Po śmierci Iszboszeta nic już nie stoi na przeszkodzie zjednoczeniu. Do Hebronu przybywają przedstawiciele wszystkich plemion Izraela.
To jest ten moment przełomowy.
Zwracają się do Dawida słowami, które mają ogromną wagę symboliczną. Otośmy kość twoja i ciało twoje.
Podkreślają jedność.
Tak, przypominają jego dawne zasługi wojskowe jeszcze za czasów Saula i co najważniejsze, powołują się na boską obietnicę. Pan rzekł do ciebie, ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem nad Izraelem.
Relacja w tym miejscu bardzo wyraźnie akcentuje, że droga do tronu została ostatecznie otwarta dzięki opatrzności Bożej. I znów podkreśla postawę Dawida, tego, który miał cierpliwie czekać na Pana, nie kierując się osobistą ambicją.
W tej interpretacji jego cierpliwość zostaje nagrodzona.
Dokładnie.
Finałem tej długiej, krwawej drogi jest wielkie zgromadzenie w Hebronie. Źródła malują obraz naprawdę imponującej ceremonii. Tłumy ludzi, starszyzna, kapłani, dowódcy, zwykli ludzie ze wszystkich plemion.
Musiało to robić wrażenie.
Opisała ceremonia koronacyjna ma głęboki wymiar symboliczny. Dawid w królewskich szatach zostaje namaszczony świętym olejem przez najwyższego kapłana.
Co jest przedstawione jako publiczne potwierdzenie tego wcześniejszego proroczego namaszczenia przez Samuela, prawda?
Tak, dokładnie. Otrzymuje insygnia władzy, berło. Spisana zostaje umowa między królem a ludem o sprawiedliwych rządach. Lud składa przysięgę wierności. Na jego głowę włożony zostaje diadem.
To jest ten moment kulminacyjny. Izrael po okresie podziału, wojny domowej, ma wreszcie jednego króla, uznanego przez wszystkie plemiona i, co kluczowe w tej narracji, wybranego przez Boga.
Ten, który cierpliwie czekał na Pana, oglądał teraz spełnienie Bożej obietnicy. Tak to podsumowuje źródło.
Cierpliwość i, jak sugeruje tekst, wierność zasadom przyniosły ostateczny triumf.
I całość tego etapu zamyka to znamienne zdanie. I wzrastał Dawid w potęgę, a Pan, Bóg zastępów, był z nim.
Mocne podsumowanie.
Podsumowując dzisiejsze omówienie, prześledziliśmy naprawdę fascynującą, ale i skomplikowaną drogę Dawida. Od wygnańca przez króla tylko Judy w Hebronie, potem ten okres krwawej rywalizacji, wojny domowej.
Pełen intryg i zdrad.
Tak, aż po zjednoczenie całego Izraela pod jego berłem. I analizowany materiał konsekwentnie przedstawia to nie jako wynik czystej ambicji, ale jako realizację jakiegoś wyższego planu.
Historia ta, w tej formie, w jakiej ją znamy, rzuca światło na uniwersalne mechanizmy władzy, wydaje mi się.
Widzimy tu zderzenie osobistych ambicji, jak u Abnera czy Joaba, z tym poczuciem misji, które przypisuje się Dawidowi.
Mhm. Niezwykle ważna okazuje się też legitymizacja władzy i rola opinii publicznej. Reakcje ludu na działania Dawida są wielokrotnie podkreślane jako kluczowe dla jego sukcesu.
To prawda. No i oczywiście stajemy w obliczu tych dylematów moralnych i politycznych, które wydają się nieodłącznym elementem walki o władzę zawsze i wszędzie.
I to prowadzi nas do myśli, którą chcielibyśmy pozostawić naszym słuchaczom do refleksji. Narracja podkreśla prawość Dawida, jego dystans wobec przemocy i zdrady.
Tak.
Ale jednocześnie patrząc obiektywnie, jego droga na szczyt jest usłana właśnie takimi aktami. Dokonywanymi przez innych, ale często przynoszącymi mu bezpośrednią korzyść.
To jest ten paradoks.
Działania ich zwolenników, działania, które publicznie potępiają.
Co ta starożytna opowieść mówi nam o naturze władzy? O tych trudnych, czasem niemożliwych wyborach, które stoją przed tymi, którzy ją sprawują.
To chyba dobre pytanie na koniec. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.